Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, Wielka Sobota, Pan Jezus złożony do grobu, wielka cisza, cisza, która przemawia, cisza, którą można zagłuszyć. Dlatego też przychodząc na przykład, żeby poświęcić swoje pokarmy w kościele na jutrzejszy stół wielkanocny, na śniadanie wielkanocne, warto sobie tak uświadomić, że to jest dobra okazja, aby tak po prostu po tym poświęceniu pobyć w ciszy. Mo- może nie po to, żeby mówić do Pana Jezusa, nie po to, żeby coś usłyszeć, ale po prostu, żeby pobyć. Pobyć z kimś bliskim, z kimś, kto oddał za mnie życie. Tak jak się jest przy grobie kogoś bliskiego. Moi drodzy, ten dzień starajmy się jakoś przeżyć w ciszy. Ja też nie chcę tutaj was zagadywać, ale chciałbym, żebyśmy patrząc na Chrystusa złożonego do grobu, patrząc na Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, zobaczyli, że to ciało Chrystusa to też również Kościół. Może dzisiaj ktoś pod wpływem różnych skandali w Kościele, różnych herezji, które się gdzieś rozszerzają, może sobie pomyśleć, o, ten Kościół już umiera, może już umarł, nie ma w nim życia, ale zawsze z tej perspektywy jutrzejszego dnia, w zasadzie tej wielkiej nocy, która nas dzisiaj czeka, widzimy, że jest nadzieja. Pan Jezus obiecał, bramy piekielne go nie przemogą. Jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Nie bójcie się, to ja jestem. Jam zwyciężył. I dzisiaj z tej perspektywy zwycięstwa Chrystusa, pomimo wydawałoby się porażki, nie dał się zwyciężyć zło, lecz zło dobrem zwyciężył. Z tej perspektywy też sami chciejmy spojrzeć na swoje życie, bo może mamy jakieś w swoim życiu ciemne groby, różne ciemne groby porażek, grzechów, nieudanych planów, które spowodowały cierpienie nie tylko nasze, ale i innych. To wszystko Pan Jezus potrafi wyprowadzić i zamienić z grobu piękną świątynię pełną życia, uwielbienia Boga. Każdy z nas może, nas to, może doświadczyć tego przeobrażenia. Ale co trzeba uczynić? Nic. Po prostu pozwolić Bogu, żeby to uczynił w nas. Po prostu oddać swoje życie w ręce Boga. Tak jak pacjent, który wydawałoby się, że pod wpływem narkozy jest martwy, nic nie rusza się, nic nie działa, to jednak dzięki temu, że jest tak bardzo poddany na przykład chirurgowi, to chirurg spokojnie może go zoperować. Pozwólmy się Bogu tak właśnie operować, żeby to, co jest w nas zagrożeniem życia wiecznego, zostało odcięte, wyrzucone, żebyśmy mogli z martwych wstawać do nowego życia. Życia z Chrystusem, życia według Ewangelii Bożej. I na tę drogę powstawania, zmartwychwstawania przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.